Karol, no co u ciebie?
To nie to, co myślisz. Będę jechał ostrożnie.
Panie! Nigdy bym cię nie poznał, Izabelo, w tym zawoalowaniu, gdyby nie drgnienie serca.
<laughs> Lubię, jak się tak wygłupiasz.
Już? Tak? Dobrze. Zaczynamy. No cóż, mieszkanie modernistyczne, Łódź, dzień, the day after, <laughs> po filmie Nikodema Mandragory, Zuzia z komórkowym w ręku. A ja wczoraj przeczytałem Fakt, pismo Fakt, gdzie było o Antonim Macierewiczu i o Misiewiczu, no oczywiście w związku z filmem Patryka Vegi, nie wiem, czy już jest tytuł, czy go nie pamiętam, w każdym razie, który ma wywrócić do góry życie polityczne naszego <laughs> smutnego kraju. No i ponieważ i tak wszystko według mnie, według ciebie, Zuziu, też i według ciebie, Marianno, też, prawda? Wszystko się zawali za te 12 lat i jeszcze my może wspólnie właśnie z Zuzią, z Marianną stworzymy krucjatę dziecięcą, tak jak w średniowieczu, które na ratunek grobu Chrystusa, a w naszym wypadku na ratunek tej cywilizacji ruszymy i tak dalej, i tak dalej. Ale nim co, no to życie nasze polityczne, które ma być wywrócone. O tym życiu politycznym chciałbym właśnie, może do jakichś dzieci to dotrze, co teraz, chociaż to nie jest takie zawstydzam się, że wy się będziecie czerwienić. To jest o Antonim Macierewiczu i o męskich łydkach, które tenże polityk uwielbiał. Ja dużo wiem o tym, no nie aż tyle, ale wiem. No i właśnie chciałem to <laughs> przekazać ku przestrodze. To jest tak. Był Antoni Macierewicz, niby jest, ale mam nadzieję, że nie będzie. No i był taki jego ulubieniec Misiewicz. Jeszcze jest, o niestety jest, ojciec dyrektor w Toruniu. Ci dwaj panowie uwielbiali tego właśnie łydziastego, uważam nieciekawego fizycznie, <laughs> o mentalności nie mówmy, tegoż faceta, do którego salutowali jacyś tam wojskowi, prawda, na paradach takich małych, mikro, jakichś prowincjonalnych.
Otóż Polską, wydaje mi się, rządzą, bo tak, ponieważ jestem, na szczęście nie jestem całym samcem, tylko półsamcem, wszystko zło to jest zasługa samców. Tak uściślając, całe nasze też chyba zło w naszym smutnym kraju to jest właśnie nie tyle przez samców, ile przez samców, które coś udają. Udają to, czym nie są, a bardzo by chcieli być tym, co udają, że nie są. Bardzo by chcieli. I właśnie tu jest tenże Antoni Macierewicz, który nie wiem, jest dziadek, ojciec, opozycjonista, walczący i tak dalej, i tak dalej. A w gruncie rzeczy myślę, że może i jarmarczny, może i ktoś powie szmirowaty film Patryka Vegi nie widziałem żadnego, ale opowiadam się absolutnie za właśnie taką formułą, jaką zdaje się w tym filmie, który ma wejść na ekrany za miesiąc, czy za dwa, w każdym razie przed wyborami, tą formułą, którą on przybrał, no to jest chyba właściwa. I teraz ci dwaj panowie uwielbiający tego łydziastego miśka. Ale ja sporo pamiętam i w latach 60. było coś podobnego. Mianowicie w Wielkiej Brytanii był minister Profumo, który skandal gigantyczny. Okazało się, była Christine Keller, prostytutka, która spała z tymże ministrem wojny, ministrem bezpieczeństwa, odpowiednikiem Macierewicza, tym Profumo, ale taż Christine Keller spała także z czołowym szpiegiem radzieckim, który działał na terenie Wielkiej Brytanii, czy w ogóle Paktu Atlantyckiego. I huk, oczywiście minister Profumo już. Dobrze, pamięć się tam skończyła, więc teraz ty, Marianno, na twoim telefonie. No więc i tam mówiłem o czym, aha, o Profumo, o Christine Keller, która poszła do więzienia. A u nas kto? U nas, mój Boże, tenże Misiewicz też poszedł do więzienia. Podobno wyszedł teraz i zastanawiam się, ponieważ jego uwielbiał i ojciec dyrektor Rydzyk, i Macierewicz, minister jeszcze wtedy, obydwaj wystawiali mu takie świadectwo moralności, kiedy, żeby go nie zamknęli w tym więzieniu, no ale go zamknęli, a teraz właśnie wyszedł za kaucją 100 tysięcy złotych i przypuszczam, że chyba panowie obydwaj złożyli się na po 50, o 50 tysięcy, te takie legendarne 50 tysięcy w kopercie dla księdza Sawicza przy okazji afery z dwoma wieżowcami braci Kaczyńskich. No właśnie, przejdźmy szybko, bo to pamięć się znowu skończy, <laughs> więc trzeba szybko. Więc to jest Władza samców, które coś udają. Nie macie pojęcia, właśnie nie wiem, czy chciałbym mówić do krucjaty dziecięcej, którą byśmy razem w trójkę jakoś zagrzewali, żeby bronić nie tyle grobu Chrystusa, ile cywilizacji. Więc żebyśmy koniecznie, ale to koniecznie właśnie obnażali, tak jak oni marzą o owłosionych łydkach, a w gruncie rzeczy przestawiają meble w tej smutnej polskiej ojczyźnie, tak samo my przestawmy ich te udawania, obnażmy i właśnie. No więc to jest władza tych udających. Mało tego, nie tylko tu mamy Macierewicza, tu mamy ojca Rydzyka, tu mamy no, prezesa, samego prezesa i jeszcze gdzie indziej mamy tego, który rządzi bankiem. Tam była taka bardzo ciekawa afera. To są wszystko ploty, ale ja uważam, że taki sam powinien być film Vegi i to może dojść do naszego tak zwanego ciemnego ludu, który nie jest taki ciemny, ale no, chce jakichś takich prostych informacji, nawet jarmarcznych, nawet prymitywnych. Więc taka była afera bankowa. Tam też jest, dziewczęta, historia, że były jakieś tam blondynki, taki otoczony ten bankier, czołowy bankier polski, otoczony tymi blondynkami. Raz gdzieś usłyszałem wiadomość prasową, w każdym razie, jeżeli nie prasową, to medialną, że ale dziwne, ale że właściwie tam był także rój jakichś młodych ludzi wokoło tego bankiera. Oczywiście, to jest zasłona, blond zasłona dymna. I tutaj, prawda, tutaj Polska, a one dużo zarabiały, no musiały zarabiać. Zasłona dymna, dymna. Macierewicz, Antek Rozpylacz. Znacie w Warszawie taki pomniczek? Antek Rozpylacz od rozpylania mgły smoleńskiej. No kto? Kto? Tak, on. Ale muszę się streszczać, bo pamięć się zaraz skończy. Czuję z twojej miny, Marianna, widzę, że to już w ogóle się kończy. Więc ja się kończę. Morał. No morał to jest taki smutny, to, że w ogóle cywilizacja się kończy, samce chcą ją zniszczyć do końca, półsamce w ogóle Polskę chcą zniszczyć do końca, dlatego że w ramach niespełnienia własnego... Przyjmuj, przyjmuj, Zuza, spokojnie.
Więc w ramach swojego niespełnienia, no nie da się ukryć, łydkowego, po prostu szaleją w, nie wiem, w naprawianiu sądów, Trybunału Konstytucyjnego, nie wiem, całego kodeksu karnego i tak dalej. To jest wszystko zastępcze. Ludzie, dajcie im łydki, najbardziej maksymalnie owłosione, niech się podzielą, a tymi łydkami, co wyszły przed chwilą z więzienia, niech się ojciec dyrektor i Antek Rozpylacz, niech się jakoś, nie wiem, jeden jedną łydkę, drugi drugą, niby jedna lewa, druga prawa, a oni obydwaj prawi, no to jedną tą prawą, a tą lewą zostawcie komu innemu. Dobra, no ale ratunku, ratunku, no dajcie nam żyć, nam, dzieciom.